Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym.
Uwaga, uwaga, nadchodzi.
Dziś rano o godzinie 5:40 weszliśmy w okres wojny. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. A więc wojna. Walka aż do zwycięstwa. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku.
O, Ma 47. Lo, Na 23.
Dzień dobry. W kolejnym odcinku Kompasu Historycznego zajmiemy się chyba jednym z najsłynniejszych tematów, jaki może się pojawić w ogóle w kontekście nowożytnej historii Polski, czyli tego okresu, który nazywamy okresem tzw. demokracji szlacheckiej, największej potęgi właściwie naszego państwa w dziejach, czyli czasów Rzeczpospolitej Obojga Narodów, która no w pewien sposób była zagwarantowana dzięki naszej najsłynniejszej jednostce wojskowej chyba w historii, a mianowicie naszej polskiej husarii. Skąd się wzięła, jaka była jej geneza, jakie było jej znaczenie, a przede wszystkim czemu zawdzięczała swoją wyjątkową rolę na polach nowożytnych bitew. O tym za chwilę się dowiemy. Sama husaria na terenie ziem polskich była już znana tak naprawdę pod koniec średniowiecza, a właściwie od początku XVI wieku, ponieważ trzymając się pewnych przekazów, czy to kronikarskich, czy to też ikonograficznych, to pierwsze wzmianki o husarzach pojawiają się już na początku XVI wieku, bo trzymając się przekazów i kronikarskich, jak i też ikonograficznych, no są dowody na to, że brali oni udział nawet w bitwie pod Orszą w roku 1514 za czasów Zygmunta Starego, jednego z ostatnich władców dynastii Jagiellonów. Jednakże była to wtedy jeszcze tak zwana jazda lekka, bo pierwotnie taką formacją właśnie husaria była. Sama jej geneza no, wywodzi się gdzieś tam z Półwyspu Bałkańskiego, gdzie idea takiej lekkiej jazdy, która przejęła bardzo dużo tutaj od taktyki tureckiej i właśnie do walki głównie z Turkami była wykorzystywana, bardzo szybko przeniknęła na tereny rodzącej się Rzeczypospolitej, ale na naszych ziemiach poszła w zupełnie innym kierunku niż na przykład na takich Węgrzech, gdzie właściwie słynny huzar to był bardzo szybki, zwrotny jeździec, właściwie przedstawiciel tej lekkiej kawalerii, a w Rzeczpospolitej stała się tą ciężką formą jazdy, można powiedzieć trochę takim etapem przejściowym między tym ciężko zbrojnym średniowiecznym rycerstwem, a lekką, nowożytną jazdą. Właściwie husarii nie można było porównać do innej jednostki wojskowej w tamtym czasie. I teraz zastanówmy się przez chwilę, co wpływało na jej wyjątkowość. Formalnie to, jak husarz wygląda, w jaki sposób walczy i w jaki sposób jest uzbrojony, ustalił król Stefan Batory pod koniec XVI wieku. I w naszej takiej zbiorowej pamięci obraz husarza jest bardzo czytelny, no bo tak na dobrą sprawę tutaj przede wszystkim swoje zrobiły filmy i różnego rodzaju publikacje, gdzie przede wszystkim jest to wojownik konny, ozdobiony skrzydłami, wyposażony w bardzo długą kopię. I tutaj jeżeli chodzi o jego najważniejszą rolę na polu bitwy, no to oczywiście sama husaria była wykorzystywana do przełamywania tych linii wroga i rozbijania w puch oddziałów przeciwnika. Największą kontrowersją są te skrzydła, o których zasadniczo sam Stefan Batory jako formalnie twórca husarii zasadniczo ich nie ujmował, bo jasno napisał, że husarz jest uzbrojony właśnie w kopie, w koncerz, czyli taką długą broń do kucia, w szable, dwa pistolety, ale jeżeli chodzi o ozdoby do tego uzbrojenia, to tutaj już jakby nasz ówczesny król pozostawiał wolną rękę. I tak na dobrą sprawę, jeżeli rola tej kopii była bardzo ważna, no bo sama kopia husarska to była broń na tamte czasy straszliwa, czasami nawet do 6 metrów długości, wydrążona w środku, co powodowało, że jest bardzo lekka, a wprawny husarz mógł nawet pozbawić nią życia 6 piechurów naraz, jak było chociażby w bitwie pod Połonką w 1660 roku, co faktycznie potwierdzają źródła. Natomiast sama siła uderzeniowa polegała na tym, że husaria zawsze atakowała ławą w szeregu i to powodowało po pierwsze i panikę, i rozbicie przeciwnika, jak i właściwie zmiecienie go z powierzchni ziemi. Taki koń husarski, bez którego husarz właściwie tracił całkowicie na swoim znaczeniu, potrafił się rozpędzić w galopie do 60 km na godzinę. Więc możemy sobie tylko wyobrazić perspektywę przeciwników naszej jazdy, którzy pierwsze co widzieli to uzbrojonych w długie drzewce jeźdźców, którzy rozpędzeni na nich pędzili, właściwie niosąc im śmierć. I teraz pytanie rodzi się jedno. Właściwie po co im były te skrzydła? Wyjaśnień jest co najmniej kilka, ich każde jest równie dobre, jak można je traktować za nietrafione.
Po pierwsze, niektórzy twierdzą, że te skrzydła służyły do tego, żeby husarz po prostu wyglądał na większego, na bardziej groźnego, co miało powodować pewien efekt psychologiczny. Niektórzy tutaj właśnie wskazują, że one właśnie miały powodować ten słynny hałas, którego bały się konie przeciwników, miały je płoszyć, ale prawdę mówiąc, większy hałas bardzo często powodował ten bardzo długi proporzec zawieszony na końcu kopii, nieraz sięgający do połowy długości jego broni, który z daleka, podniesiony do góry przez rząd husarzy szykujących się do szarży, no mógł wyglądać nawet jak falujące morze. Inna teoria głosi, że same skrzydła nie były przyczepiane do pleców, co jest jakby popularniejsze w późniejszym okresie, kiedy husaria traci swoje znaczenie militarne, a stanowi taką jednostkę bardziej reprezentacyjną. Nie były przyczepiane do pleców, a do siodła. I miały chronić plecy husarza przed na przykład zarzucaniem tatarskiego arkana i zrzuceniem go z siodła. W każdym razie, jakby nie było, stanowiło ono, to skrzydło jedno bądź dwa, stanowiło jeden z tych najbardziej charakterystycznych elementów, po którym nasza husaria była rozpoznawana. Nawet w jednej z najsłynniejszych bitew, w której husaria brała udział, czyli podczas odsieczy wiedeńskiej w roku 1683, kiedy na pomoc oblężonemu Wiedniowi przybył król Jan III Sobieski na czele z posiłkami właściwie z całej Europy i kiedy w wielkim trudzie po nocnym marszu przez las i wdarciu się na wzgórze, którego Turcy jakoś postanowili nie obsadzić, bo nie wpadli na to, że ktoś będzie po ciemku tam wchodził z działami. Rano zobaczyli najbardziej przerażający chyba widok w życiu, kiedy spostrzegli, że będą walczyli właśnie z polską husarią, która w liczbie 20 tysięcy ludzi zaszarżowała na nich właśnie ze szczytu wzgórza tuż zza lasku wiedeńskiego. Niektórzy nawet mówią, że szarżujący wtedy z husarzami żołnierze z Austrii, Włoch czy Niemiec, a czy właściwie z ziem niemieckich, nawet mieli zatrzymać się na chwilę. Po prostu, żeby popatrzeć. Tak piękne było to widowisko. Natomiast no, można zachwycać się oczywiście wyglądem, pewnymi atutami, ale z drugiej strony, jak to wyglądało w praktyce? Co się działo, że husaria była tak skuteczna? Kiedy w bitwie pod Kirchholmem 4000 husarzy rozbiło 11 tysięcy wojsk szwedzkich. W 20 minut. Jedna szarża. Gdzie tutaj oczywiście wykorzystał pewne błędy króla szwedzkiego, który trochę się pośpieszył, który zobaczył swoją wielką przewagę liczebną, chciał ją wykorzystać, no niestety nic z tego nie wyszło. Najsłynniejsze chyba zwycięstwo husarii też bitwa pod Kłuszynem, 4 lipca 1610 roku. Bitwa, której rozmach można porównywać tak naprawdę tylko do bitwy pod Grunwaldem, która miała miejsce raptem 200 lat wcześniej, a mimo wszystko jakoś do naszej zbiorowej świadomości nie trafiła, gdzie sześciotysięczne siły polskie, składające się głównie z husarii, to trzeba przyznać, że z tych około 6 tysięcy żołnierzy, prawie 5,5 tysiąca to byli sami husarze, rozbiły właściwie, i tutaj w zależności od szacunków, około 20-30 tysięczną armię rosyjską wspieraną przez posiłki zagraniczne, głównie przez Szwedów. Niektóre przekazy nawet mówią, że najemnicy szwedzcy, zaciągając się na służbę wojskową do innych państw, czy też po prostu do króla szwedzkiego, oferując mu swoje usługi, podpisując kontrakt, mieli w tym kontrakcie zagwarantowane, że owszem, zrobią wszystko, będą walczyć wszędzie, w każdych warunkach, pod warunkiem, że nikt im nie będzie kazał walczyć przeciwko polskiej husarii w otwartym terenie. Z drugiej jednak strony czas, w którym husaria przeżywa swoją świetność, czyli głównie lata XVII wieku, nieprzypadkowo nazywane są wiekiem wojen. To jest właściwie okres, w którym co chwila wybuchają jakieś wojny. Nie tylko w Rzeczpospolitej, ale właściwie w całej Europie. W całym wieku XVII Rzeczpospolita może doświadczyła kilkunastu lat pokoju między wydarzeniami, które działy się bardzo szybko i czasami działy się w tym samym momencie. Gdzie tutaj taka właśnie jednostka szybkiego reagowania, jaką była husaria, świetnie się sprawdzała, gdzie jednocześnie trzeba było walczyć ze Szwedami na północy, z Turkami na południu i z Rosją na wschodzie. Z drugiej jednak strony niekończące się wojny powodowały się kurczenie tej bazy ludzkiej, której husaria się rekrutowała, czyli głównie z tej średniej szlachty, czyli tej szlachty dość zamożnej, aby się wyekwipować i też ukształtowanej patriotycznie przez specyficzne i nastawione właśnie na obronę kraju, na obronę swoich szlacheckich wartości wychowanie. Wychowanie w siodle. Tak na dobrą sprawę znaczenie husarii spada wtedy, kiedy tak na dobrą sprawę Rzeczpospolita przechodzi najcięższy okres i właściwie ten czas, kiedy ona traci całkowicie znaczenie bojowe, to jest ten czas, kiedy na polach bitew zaczyna dominować artyleria, kiedy zaczyna dominować broń palna, która staje się wreszcie bardzo skuteczna i jest w stanie powstrzymać szarże jazdy. A przede wszystkim stan tej jednostki odzwierciedlał pod koniec XVII i na początku XVIII wieku stan Rzeczpospolitej, która zaczęła się pogrążać w coraz większym chaosie, upadku i, krótko mówiąc, degeneracji, które 100 lat później przyniosły nam rozbiory.
Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym.
Uwaga, uwaga, nadchodzi.
Dziś rano o godzinie 5 minut 40 Weszliśmy w okres wojny. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. A więc wojna. Walka aż do zwycięstwa. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku.
O 2, 47. Lo A 23.